No siemaneczko, z tej strony Game Mode jeden, a to jest już trzeci odcinek serii Zagraj, Zagrajmy w Minecraft na bloczek kropka net. Tym, tym razem na arenie po, też trochę powalczymy. A dalej zobaczymy, jak nam się tam ułoży. Jeszcze jedno takie powiadomienie. Poprzednie moje dwa odcinki na bloczku to yy, zapomniałem wam powiedzieć, że będę nagrywał yy, na dwóch nikach, Game Mode zero i Game Mode jeden. Wcześniej, wcześniej nagrywałem, wcześniej dwa pierwsze odcinki nagrywałem na Game Mode zero. Ten odcinek yy, z kolei już nagrywam na Game Mode jeden. Pokażę wam ile mam. Chwila. Onej. Czekajcie, lok. Tu mam trzynaście milionów, o ile, o ile się nie mylę. Zaprezentuję wam wyspę. Taki spawn, tam buduję aquapark, to tam nie ma nic ciekawego na razie, bo jest w budowie. Tutaj takie informacje o sklepie. Tutaj sklep automatyczny oczywiście, nie jest zbyt duży, ale tutaj mam ceg, tutaj mam półpłytki ceglane. Koksów mam naprawdę bardzo dużo. Mm. Takie różne. Tutaj mam śnieżarkę, pomieszczonko, skrzy-, w skrzyniach mam takie itemki, takie enchanty. Tam nic, latarkę, tutaj słabe. Tutaj latarnię buduję, jest w trakcie budowy. Przepalarka. Tam nudziło mi się trochę, więc zrobiłem taki mechanizm yy, do kobla, który prowadzi kobel tam prosto do tego budynku. Też sobie kopę go. Tutaj mam enchanting na trzydziesty level, taki ozdobiony liściami. A tutaj mam villagerów. Jak tam to woli osobników może być. O ile się nie mylę, to ich tu jest chyba ponad dziewięćdziesiąt. O ile się nie mylę oczywiście. Oczywiście takie itemki różne dają. Hmm. Osy. Wyspa nie ma zbyt dużo punktów, nie wiem dlaczego. sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa punkty. Aquapark tak wygląda, tutaj jest taka rzecz. Na razie mam tylko takie, taką, takie wyścigi i tam jedna czwarta zjeżdżalni.
To może my teraz może przejdziemy do P V P. To ja zrobię krótkie cięcie, przygotuję się do P V P i widzimy się przed areną P V P. Dobrze, przygotowałem się do, do P V P, mam mieczyk diaksowy, cztery koksy i itemki takie, też zbroję. Sorry. I skaczemy. Co ten gościu robi? Coś pusto. Poczekamy chwilkę. Jeżeli ktoś skoczy, to... A, chodź tu! Fuck, ale lagi. Um. Um. Okej. Nie ma sensu iść, bo to są tylko jacyś ludzie bez zbroi. Ja, ja odłożę itemki. Jeżeli macie jakiś fajny pomysł, co mógłbym zrobić w odcinkach, piszcie w komentarzach. Teraz przejdziemy do pokazywania, do um, chodzenia po wyspach, po wyspach inny, innych ludzi, po sklepach, po, pooglądamy ich budowlę. Niech będzie ten gość na przykład. Już, um, pip, pip. Sklepik ma. Hmm, kiepski. Teraz zrobię krótkie cięcie, aż będziemy na jakiejś fajnej wyspie. Na razie jestem na takiej wyspie. Nie jest to zbyt dobra wyspa, ale patrzcie coś za mną. Jaki mutant jakiś. Zobaczymy. Zobaczymy tu ostatni gościu. Będzie już. Wyspa taka. Wysła. Hmm. Zobaczymy dalsze rzeczy do góry. Jakieś potworki. Dobra. Nie ma nic zbyt ciekawego. I ja teraz kończę ten, ten odcinek. Subs- subskrybujcie, komentujcie i łapki w górę. Na razie.